Najlepszy flow zawsze miałem na trzeźwo. Kiedyś myślałem, że mi wszystko jedno. Pisałem po zielsku, pisałem po wódzie, pisałem po amfie i żyłem w obłudzie. W alkoprzestrzeni diabeł się mielił, szeptając do ucha pilnował łańcucha. Weź, spróbuj, weź, nie pożałujesz. Zanim zrozumiesz, pół życia zmarnujesz. Najlepsze fazy i najlepsze wspomnienia to te na trzeźwo. Dzisiaj człowiek docenia. Wiele się zmienia, gdy świadomość dociera. Wszystko się zmienia, gdy masz przyjaciela. Można mieć w sobie miłość prawdziwą, budować przestrzeń sercu sprawiedliwą. Dostaniesz szacunek, jakiego potrzebujesz, gdy tylko z picia, mordo, zrezygnujesz. Nachlana głowa nic dobrego nie wymyśli, choćbyś poprawiał wiadrem złych liści. To nie dragi tworzą dzieła czy poematy. Te substancje zabijają twój mózg na raty. Cokolwiek chcesz zrobić, cokolwiek osiągnąć, musisz do siebie trzeźwość przyciągnąć. Mądra praca, rozwój, plan i poświęcenie. W ten sposób poznasz swoje prawdziwe przeznaczenie.